Witam Was bardzo serdecznie. Nagrałam jakieś dwa tygodnie temu rundkę związaną z, ze smutkiem, kiedy opuszcza nas mama. Mówiłam też, że rundkę, którą będę wykonywała, tak naprawdę napisałam dla kobiet, które w wyniku śmierci własnej mamy przybierają na wadze, ponieważ odbierają całą tę sytuację jako, jako formę porzucenia całkowitego przez mamę. Ale niestety okazało się, że film z, z jakiegoś powodu, tak, w nagraniu pojawiły się takie słowa, które nie zgadzały się z polityką Meta, no i głos został, został tam zablokowany. No i zdecydowałam w związku z tym, że, że kilka osób się mnie zapytało, tak, przez Messengera o, o to nagranie, to postanowiłam go nagrać tutaj jeszcze raz, tak żeby ono służyło pomocą i w razie czego wrzucę go na media społecznościowe. Może tym razem tak uda się, uda się wszystko pomyślnie, pomyślnie wysłuchać i opłukać się razem ze mną. Oczywiście będę się posiłkowała kartką, także jeżeli ktoś z Was ma ochotę, to oczywiście zapraszam do tego, żeby, żeby się ze mną opłukać. Jeśli coś Wam się w tej rundce spodoba, to oczywiście możecie ją wykonywać kilka razy razem ze mną. Można też oczywiście sobie spisać to, co ja tutaj mam i przerobić to jakoś na bardziej pod siebie, tak? Do czego zawsze, zawsze mocno Was zachęcam. I oczywiście, tak, tak jak już kiedyś opisywałam, jakie mamy punkty, zaczynamy tutaj, to będzie klasyczna rundka, więc zaczynamy od punktu karate. Tutaj w tym wypadku, ponieważ pracujemy typowo na energii mamy, warto opukiwać swoją prawą rękę, prawą ręką swoją, swój lewą, lewą dłoń na punkcie właśnie na lewej dłoni na punkcie karate i w ogóle bardziej się skupiać właśnie na tym, żeby opłukać sobie lewą stronę, oczywiście dla osób praworęcznych. Także zaczynamy, zaczynamy już tą rundkę. Mimo że mojej mamy nie ma już ze mną, a ja mimo to tęsknię za nią i trudno mi bez niej żyć, to i tak głęboko akceptuję to, co czuję.
Mimo że wraz ze śmiercią mojej mamy poczułam się porzucona, bo poza nią nie ma już nikogo, na kim mogłabym się wesprzeć tak jak na niej, to i tak głęboko kocham i akceptuję siebie. Mimo że moja mama zmarła, a ja wciąż czuję pustkę, której nic nie może wypełnić, to i tak głęboko kocham i akceptuję siebie. No i zaczynamy od szczytu głowy. Moja mama nie żyje, a ja wciąż czuję pustkę i ból po jej odejściu. Czuję ogromną tęsknotę, której nic nie może wypełnić. Czuję ból i nie umiem sobie z nim poradzić. Żadna relacja nie może już mi dać tego, co dała mi relacja z moją mamą. Jest mi tak trudno, bo moja mama znała mnie najlepiej. I mimo że czasem kłóciłyśmy się i nie rozumiałyśmy, to do dziś tęsknię za nią, tęsknię za jej słowami, za jej poczuciem humoru i za wsparciem, które tylko ona wiedziała, jak mi dać. Czuję się teraz przez nią porzucona. Czuję się zostawiona samej sobie, bez żadnej osoby, na której można się wesprzeć, na której można by polegać. I wciąż jest we mnie ogrom smutku, pomimo zamknięcia procesu żałoby. To ciągle brakuje mi mojej mamy. Bierzemy głęboki wdech i wydech. I teraz rundka akceptująca. Akceptuję to, że nie ma już mojej mamy. Akceptuję to, że jej brak tak bardzo mnie boli. Pozwalam sobie czuć ten smutek, a potem go uwolnić.
Widzę i akceptuję to, że czuję się porzucona. Inni mogą nawet zaprzeczać, że przecież mam rodzinę, mam dzieci albo męża, ale ja mam prawo czuć się porzucona. Akceptuję cały ten smutek i tęsknotę, które są we mnie. Akceptuję całą moją rozpacz, która czasami jeszcze przychodzi. Akceptuję to, że nie mam już mamy przy mnie. I akceptuję całe uczucie braku, które czasami mi towarzyszy. I znowu robimy głęboki wdech i wydech. I robimy rundkę pozytywną. Wiem, że mojej mamy nie ma, ale ja sama daję sobie wsparcie. Znajduję w sobie siły i zasoby, żeby radzić sobie z życiem. Wiem, że kiedy przywołam mamę w moich myślach, to ona jest we mnie, jest w moim sercu. Mogę patrzeć, jak dalej toczy się życie w moich dzieciach lub moich wnukach. Cieszę się życiem i tym, co ono mi przynosi. Pozwalam sobie czuć wsparcie mamy nawet z tego miejsca, w którym ona teraz jest. Czuję się zaopiekowana przez wszechświat, który przynosi mi to, czego potrzebuję. Daję sobie wsparcie i pozwalam moim bliskim także mnie wspierać. I znowu bierzemy głęboki wdech i wydech. Do usłyszenia.